Hello, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Total Overdose. Pip, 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 pip. Dobra. Co my tu mamy? Niech no ja się rozejrzę. Tak. Zrobimy sobie kolejne challenge. jedenaście, dwanaście, jedenaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, żeby odblokować misje fabularne, tak więc jedziemy z tymi challenge'ami. Save successful. Nie będę już tak, tak bardzo jeździł po mieście, ponieważ, no, wiadomo, zabiera to dużo czasu, a mechanika jazdy jest niezbyt przyjemna. Ale dobrze. Okej, co mam tu zrobić?
Ándale a robar a otro que tenga más dinero que yo, hombre.
The walk will do you good, lard ass.
O, użyjemy tego. Wow! Ja latam! Okej. So... O, ja mam cały gang ich rozwalić. Nie wiedziałem tego, ale spoko.
Spicy move.
O nie. Czemu nie mogę go rozwalić? Okej. Mam cię. Ciebie nie, ale... Ale prawie. Traf go! God damn it. Zaraz mi się combo skończy. Fuck. Gdzie oni są? Gdzie się podzieli? Health bar increased. Co, już wszystkich załatwiłem? Naprawdę tak mało ich było? O god. O, ucieka jakiś. Dobra. Gdzie on ucieka? Dobra, tutaj do budynku. <clears throat> Weźmy sobie... Tu nie mam amunicji. Dobra, bierzemy tą strzelbę. Strzelby są zawsze dobre. Bo tutaj są małe, ciasne pomieszczenia, więc... O, wyjście? Okej. Wow, ile ich tu jest.
A, użyjemy sobie. Trzy, cztery. Wow, sporo ich załatwiłem. Giń, Virgilio Boss. Ale combo zrobię, ja! Nice. Wyrzutnia rakiet. Wszystko, co jest potrzebne. Jeszcze ktoś? Jeszcze jakiś? Chyba jeszcze na górze będzie jeden. Nie, nie ma. Dobra, musimy wrócić teraz. To the Angry Sun. Mamy wrócić, dobra. Łatwy challenge. I tak najfajniejsze są z... Najfajniejsze challenge są, gdy się jeździ samochodem albo motorem. To jest po prostu moje ulubione. Okej, myślałem, że go przez przypadek zabiłem. Na szczęście nie. Finish. Już? Koniec? Okej. Ile punktów zdobyłem? Ktoś mi powie? Hmm, brakło. Gwiazdkę bym dostał za dwa i pół tysiąca. Też nie wiem, nie wiem po co, ale spoko. <clears throat> Okej. Zróbmy kolejnego challenge'a. Okej, kolejny challenge. O, już mamy misję fabularną odblokowaną. Ale nie będziemy robić. Ja zrobię sobie challenge dzisiaj. Dzisiaj będzie takie typowo challenge. Challenging. Okej. trzy i pół tysiąca, pięć i pół. Blood Dust Countdown. Let the lead flow move your trigger happy finger fast. Get minimum score trzy i pół tysiąca to complete this challenge. Nie wiem, o co chodzi, ale coś będziemy musieli zabijać <laughs> zapewne, jak w większości tych misji. Jaką by tu broń wybrać? Okej, ta jest dobra.
Spicy move.
Huracan! Wow, nice! Piękna muzyka.
Bullseye!
Jeszcze ktoś?
Nie wiem za bardzo, co mam robić. Mam sporo czasu, ale gdzie, gdzie są moi przeciwnicy? O, kropelka krwi. Nie ma ich. Albo coś zrobiłem źle. Coś spieprzyłem zapewne. Skoro trzy i pół tysiąca punktów minimum jest do zdobycia. No, na sto procent coś spieprzyłem. Tak to już niestety bywa. <clears throat> Że się chce zrobić coś dobrze, a wychodzi źle. Ale nie można się poddawać, trzeba dalej próbować. Próbować rozwalić ich wszystkich. Psz. No dobra, nie chciałem go trafić i nie trafiłem. Okej. Może jeszcze da się tę misję uratować w jakiś sposób.
Huracan!
Chociaż siedem sekund, sześć to zdecydowanie za mało.
Huracan!
Chyba że użyję jeszcze raz hurakan. Yeah! O, nie zdobyłem nawet tylu punktów, co trzeba. Ciekawe, czy straciłem te lokomowy dwa, które użyłem. Dwa razy huragan użyłem, więc teraz teoretycznie nie powinienem ich mieć. A mam. Nice. Dobra. Rozwalimy ich wszystkich.
Spicy move!
Dawaj! Headshot! God damn it.
Golden gun!
Pure epic. Golden Gun jest najlepsze, najlepszą bronią, jaką mogłem dostać. Znaczy, to jest Locomove oczywiście. Najlepszy, jaki może być. No, dostajemy tych lokomove'ów sporo. No, czyli oni wszyscy są tu ukryci ogólnie mówiąc.
Huracan!
No i co, zdobyłem? Zdobyłem te minimum trzy i pół tysiąca punktów zapewne. No. Mógłbym zdobyć jeszcze jeden koktajl Mołotowa. Że mógłbym, znaczy mógłbym więcej trzymać Mołotowów. Wiecie co, spróbuję sobie jeszcze raz zrobić tego challenge'a, bo na serio. Myślę, że warto. Tylko że to nie będzie takie łatwe w sumie. Tylko czy mogę? A dobra, czas się kończy. Muszę cały czas headshoty im walić. Jakoś.
Spicy move.
No, spicy move, dokładnie. Wtedy będzie więcej punktów.
Golden gun.
Okej, niech mi się zregeneruje troszkę.
Bullseye!
Potrzebujemy więcej bullseye. Będzie więcej punktów.
Bullseye!
Okej, udało się. Zobaczmy, będzie? Myślę, że będzie. Ostatni skok. Nie zdążyłem. cztery i pół, myślę, że uda się. Spokojnie. No, nawet pięć pięćset, o, pięknie. Health skill, nice. Warto było spróbować jeszcze raz tego challenge'a. Challenge accepted. <laughs> Okej, dobra, jesteśmy tutaj. Zamknięte. Otwórz. Jakieś punkty dostałem? Nie wiem nawet, czy tutaj były punkty. O, punkty, nice. Punkty zawsze się przydadzą. Do różnych fajnych misji. Hehe. Okej. Kolejny challenge. Point challenge thirteen. fourteen. fourteen. O, nie przeczytałem nazwy. Bad Day, coś tam było. Nie wiem dokładnie co. Pewnie kolejna jakaś strzelanka. Ha. Świetnie. Okej. Jakiś karm. Musimy jakiś... Page up, page down. Okej. Wow, ślepy zaułek. Aha, to jest misja na czas, dobra. Jakieś nitro może?
Działa? Działa podnośnik. Dobrze. Gdzie on jest? God damn it. Start is moving the boxes. Chciałbym to wypuścić. Okej, dobra. Tak to się robi. Wow, trudne. Działa. No, jeszcze jedna. Upuszczamy. No rusz się. God damn it. W ogóle wyjadę? Bez szans. Patrzcie, będę musiał rozwalić z jednej strony i z drugiej. Dobra, weźmiemy jeszcze raz. Yy, cancel challenge. Kurde, trudne będzie. Ale damy radę. Press F to use, ok. A bad day. Zaparkowałem mój samochód przedwczor-, jest wczoraj e, at the harbor. Gdzieś tam w pobliżu e, portu? Coś mi się tak kojarzy? Nie wiem, co to jest harbor. Ale teraz nie mogę e, go zdobyć. Harbor to są chyba paczki albo te skrzynie wielkie, tak mi się coś nie wiem. Mm, ponieważ e, dużo boksów, e, dużo pudełek blokuje wyjście. Możesz mi pomóc e, przesunąć te punkty, te <laughs> pudełka. Musisz co najmniej uzyskać sto punktów. No problem, tak mi się wydaje. Nie no, damy radę, no pewnie. Jak nie za pierwszym, teraz za drugim, no to za trzecim. <clears throat> I się uda. Tylko punkty tracimy, dużo punktów. No, wsiądziesz? Wsiądziesz, dobrze. Dobrze, wiem. On jest gdzieś tam. Okej, daleko. Wow! No, już myślałem, że będzie chciał mnie rozjechać. Okej, wcale nie trzeba tutaj tak dużo się starać.
No come on. Dobrze. Dwa muszę uwolnić, takie jakby. Yy, no, dwa rzędy pudełek. Ostatnio nawet oglądałem Family Guy, w którym było właśnie też Peter przesuwał pudełka. <laughs> Naprawdę był zabawny odcinek. Dobrze mi idzie chyba. No jedź, jedź. Dobra. Bo mi się czas skończy i co dopiero będzie? A coś czuję, że punktów to ja tutaj raczej jakiegoś szału nie zrobię. Mmm, jedziemy. Czyżbym coś spieprzył? What the hell? Okej, dobra. No i? Udało mi się zdobyć? Czy nie udało mi się? dwa tysiące punktów. O! Tyle przegrać. Trudno. Nie będę tego powtarzał, bo tam damy radę. Mhm. Continue. Save successful. No i został jeszcze jeden challenge do wykonania. Point Challenge piętnaście. Downtown Gate Hunt. Score. Jedź szybko, nie tracąc swojej głowy i zdobądź minimum dwieście pięćdziesiąt punktów. No ciekawe może być. Co, mam rozjeżdżać ludzi, czy co? <laughs> Zaraz się przekonamy.
Ready? Steady?
Oh, I like it!
Go!
Już to uwielbiam. Ale zaraz, teraz nie mam zaznaczone, jak jechać. Oj, to już może się zrobić nieciekawe. siedem checkpointów, tak? Który jest najbliżej? Ten jest najbliżej. Jeszcze trzy. Okej. Cztery w sumie, co ja gadam. Trzy. A punktów coraz mniej. No i gdzie ja pojechałem? Nie tutaj, gdzie trzeba, niestety.
Trzeba było tędy pojechać. Po hydrantach. Obok stacji. I został jeszcze jeden. Myślałem, że to będzie jakiś fajny wyścig, a to taka lipa trochę. No. On nie jest w innej części. No dobra, on nie jest w innej części miasta. Ale fail. No. Run out, o, time run out. Dobra. <laughs> Cancel challenge. Yes. I robimy jeszcze raz. Wybierz misję, point challenge piętnaście.
Ready, steady, go!
Go, bitch. No wjedź w ten checkpoint. Tu jest kolejny. Chyba to jest ten, który tak ominąłem. Dziwnie.